Słuchajcie, Skibidi Multiverse 63. Ten, który tu widzicie, on jest od Fuck Lore i naprawdę, zobaczcie, to jest sztos, to jest jedna z najlepszych fanmade'owskich rzeczy, jakie widziałem. To jest naprawdę bardzo przypomina oryginał i dlatego dzisiaj sobie obejrzymy tę serię. Dzisiaj zrobimy też małą pogadankę z wami. Słuchajcie, oglądając to, oczywiście będziemy sobie rozmawiać. Patrzcie, patrzcie, kto wyszedł z oczu tego. Nieźle, nie? Będę oczywiście to cały czas sobie tę serię tutaj dodawał, zbierał i tak dalej, bo jest, słuchajcie, jest co mówić, a to jest naprawdę mega fajna seria. Z tego co widzicie, naprawdę to wygląda jak oryginał. Serio. To jest niesamowite, że mamy coś takiego. A tutaj, słuchajcie, mamy swój odcinek, co nagrałem z innej.
Okay, this is
Dobra, oglądajmy to. Kurka, jest naprawdę mega to fajnie wygląda. Kozacko. Czekamy na nowe odcinki, a tutaj to wygląda jak po prostu oryginał. Ja jeszcze sprawdzę, być może będziemy mieli jakieś, słuchajcie, dodatkowe rzeczy. Może się coś uda tutaj. Czekajcie, bo DaFuqBoom coś wrzucił. Mam nadzieję, że to jest... Nie ma żadnych przecieków nowych niestety od DaFuqBooma. Już myślałem, że coś nowego dostaniemy. Mam nadzieję, że odcinek będzie niedługo. Tak swoją drogą. No, nie ma żadnych nowych przecieków. Troszkę smutek, nie? Wow, to naprawdę kozacko wygląda. Ten uciekł, G-Man. Patrzcie, ogłuszyli go. Co to za Skibidi Toilet był? O kurka, co to jest? Kobieta? Wow, zniszczyła wszystkich. Ale G-Man dostał tutaj. O kurde, nieźle to wygląda, naprawdę. Ale go poskładał.
Ciekawe, co on mówi. Musielibyśmy puścić ten odcinek od tyłu. Chyba jakieś nową... Chcieli mu dać jakąś nową ten... Telewizor nowy. Tytan kobieta telewizor. No tu już to nie wygląda tak fajnie jak wcześniej. O kurde, przejmą kontrolę nad nim. Pilot mają, wyłączyli go. <laughs> Ciekawe. Te pierwsze odcinki fajnie wyglądały pod względem graficznym, naprawdę. Co to? Jakiś głośnik ten normalny. Pierwsza wersja. Ale ma działo. G-Man tu wyskoczył. Patrzcie, jaka walka tu się kroi. A ten, co on tam miał? To było coś cybernetycznego. Okej, mamy... Patrzcie, tu już fajnie wygląda ten tytan głośnik, jak oryginał. Tylko że on jest zainfekowany. No nie działa, ucieka. No to ładnie. Strzelaj z tego działa. Czemu z tego czołgu nie strzela, nie? Strzelaj, że z niego... Oj, to było niepotrzebne, słuchajcie. Mógł strzelać od razu z tego i byłoby kozacko. A to co? Nie no. Baby? To jest małe dziecko, jeju. Dzidziuś telewizor. Pewnie jest mega mocny, znając życie, nie? Ho, ho, ho. To by się spodziewał. Wow, jak to wygląda jak oryginał. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Tego twórcy. No na pewno przejmie kontrolę nad nim. Na stówę. Odcięła mu ten, jedną ten. Tą nogę. I uciekła. Patrzcie, jak się oczy świecą są G-Manowi.
Teraz ma niebieskie. Przejęli nad nim kontrolę, ale co tu się dzieje? To jest jakaś tajna baza. A, tu jest Tytan Cameraman. Co? A tu co się dzieje? Co? Co ten mutant tu robi? To wygląda jak trochę takie Fortnite'owe, nie? Aha, telewizor uratował kobietę. Jaka muzyka w ogóle. A, tu jak wrócił, słuchajcie, z tej pułapki, nie? Co jest? Co tu się dzieje? Czemu taki dym się zrobił? Aha, on się teleportował. I powiedzcie mi, no jak patrzycie na to, przecież to wygląda jak oryginał. No. No na pewno, po co ty strzelałeś? To było bez sensu. Wow. No słuchajcie, powiem wam, że naprawdę mega kozacko to wygląda. Patrzcie, tu jest nasz plunger. Kurka, powrócił. To jest ten ninja cameraman. Będą go naprawiać. Wow. Patrzcie, wrócił. Ej, kozacko, patrzcie, ile tu jest tych części do naprawy. Ej, naprawdę ta seria jest przekozacka. Bardzo mi się podoba. Słuchajcie, dajcie znać. Obejrzyjmy sobie następne, sprawdźcie moje odcinki.